No, kochani, myślę, że możemy zaczynać. Wszystkie znaki wskazują, że jest dzisiaj godzina 18 i 21 listopad, a więc ja mam przygotowaną pierwszą książeczkę. Taki oto sobie kryminalik o tytule w ogóle nie pasującym do teraźniejszych temperatur, no bo żar. Ale oczywiście opowiem Wam, czy to żar taki typowo letni, czy jakiś inny. W każdym bądź razie bardzo mi się chce już czytać, jestem zmęczona po pracy i tak jak widzicie, po prostu cieszę się weekendem. Także kochani, Krym tydzień uważam za rozpoczęty. Jeszcze się do Was pokażę z tej strony, ale powiem Wam szczerze, że nie mam mikrofonu, próbuję jakimś w ogóle innym aparatem nagrywać i zobaczymy, co z tego będzie. Wydaje mi się, że jest trochę lepszy obraz na laptopie, ale pewnie nie jest, więc po prostu skupmy się, kochani, na czytaniu. A ja Wam życzę wspaniałego wieczoru z kryminałem, tudzież oglądaniem kryminału. Zapraszam Was serdecznie jeszcze do przyłączenia się do Krym Tygodnia. No, myślę, że jest to idealna pora, jesienny wieczór, a jeszcze piątkowy, żeby po prostu wczytać się w kryminał. Także będę się z Wami łączyła co jakiś czas i mówiła, co tam u mnie nowego słychać. A na razie miłego czytania. Kochani, ja już dzisiaj chyba skończę czytanie, bo jestem już, nie ukrywam, zmęczona, ale przeczytałam, słuchajcie, 166 stron i to się mniej więcej przedstawia tak. Zdecydowanie jest to kryminał i główną bohaterką tej książki jest młoda dziennikarka Lena Potocka. Kobieta, która kiedyś w przeszłości przeżyła straszną traumę, jej chłopak Rafał powiesił się w takim starym, opuszczonym domu w Wilgach. Wilgi to jest miejscowość nieopodal Górska, z której właśnie ona się wywodzi i obecnie tam mieszka.
Jest już oczywiście osobą dorosłą. Wiemy, że jest dziennikarką, że ma 17-letniego syna Jaśka, który interesuje się no, kamerowaniem, różnym takim, wiecie, tworzeniem różnych filmów. Jest tu jakaś tajemnica z przeszłości, o której jeszcze nie wiem. Wiem tylko, że jest wzmianka, że rodzice w pewnym stopniu nie mówili jej prawdy dotyczącej czegoś, ale nie wiemy. Wiemy, że samotnie wychowuje tego Jaśka i że często wspomnieniami, przez to, że w tym Górsku mieszka, powraca właśnie do tej historii niewyjaśnionej sprzed lat. Tymczasem jej syn spotyka się też chyba z 16-latką bodajże. Wydaje się, że jest to taka fajna, spokojna młodzież, ale gdzieś tam w grę wchodzą narkotyki. No i nagle na samym początku książki dowiadujemy się, że Kaśka zaginęła, a następnie bardzo szybko policja znajduje jej ciało, też w tym starym opuszczonym domu i wydaje się, że zupełnie tak jak Rafał kiedyś w przeszłości popełniła samobójstwo i też przez powieszenie. Oczywiście no jest to dramat w takiej małej bardzo społeczności lokalnej, a ponieważ ta Kaśka była dziewczyną Jaśka, no to oczywiście w grę wchodzi też no, totalna sprawa kryminalna, ponieważ okazuje się, że Jasiek też zaginął, też nie powrócił do domu. Oczywiście główna bohaterka, wiecie, jak to matka, no trochę dziennikarka, tak, stara się wykorzystać to, że jest dziennikarką i próbuje jakoś sama też doprowadzić do odnalezienia syna, no i ogólnie do próby zrozumienia, dlaczego taka młoda, pełna życia dziewczyna, właśnie jak ta Kaśka Kwiatkowska, czemu ona w ogóle targnęła się na swoje życie. I mamy tutaj osobno prowadzony wątek z niejakim Marcelem, czyli dorosłym człowiekiem mieszkającym z matką alkoholiczką i właściwie ten człowiek opiekuje się swoim młodszym braciszkiem. Wiemy też, że Marcel jest ochroniarzem właśnie w takiej pobliskiej dyskotece i że kiedyś wychowywał się w domu pełnym przemocy. Oczywiście śledztwo prowadzi no dobrze znany Lenie policjant, bo oni się wszyscy znają z czasów szkolnych, mniej więcej w tym samym wieku, a więc aspirant Jakub Zomer, który ma też słynnego takiego ojca policjanta. No i kochani, myślę, że tak czy siak, ja na tym oczywiście będę czytała dalej książkę, ale na tym skończę Wam opowiadanie treści i fabuły, no bo później już rozkręcają się różne wydarzenia i na razie, wierzcie mi, ja także nic nie wiem. Poza tym, że Lena w rozpaczy poszukuje jakichkolwiek śladów na udowodnienie, że jej syn żyje. Ona bardzo chce po prostu się do niego dostać, pomóc mu, ale tak naprawdę no nie wiemy. Cały czas jest nierozwiązana sprawa z przeszłości właśnie tego powieszenia Rafała i teraz tego powieszenia samobójstwa Kaśki. Także powiem Wam szczerze, że czyta się w takim napięciu ten kryminał i niestety, jeśli chodzi o tytuł, no to chodzi właśnie o ten żar taki piekielny, lejący się z nieba. Mamy tutaj środek lata, jest tutaj bardzo upalne, gorące lato, więc no nie trafiłam, <laughs> jeśli chodzi o porę roku, ale oczywiście nie przeszkadza mi to w czytaniu, tylko trochę no, jest dla mnie śmieszne, nie? Że ja tutaj, wiecie, muszę ubrać jakiś sweter, napić się ciepłej herbaty, a bohaterowie tej książki po prostu by się najchętniej rozebrali do golasa, bo po prostu nie mogą wytrzymać tych upałów. Także na razie jestem zaciekawiona, nie mam pojęcia, na razie nie mam żadnego pomysłu. Za dużo tu jest takich, wiecie, wątków, których no nie wiemy, bo są tu różne jeszcze inne postaci, które na razie nie wiem, jak są ze sobą powiązane, ale przez to czyta się to ciekawie. Książka ma swój klimat, także jutro prawdopodobnie ją skończę, to opowiem Wam troszeczkę więcej, no takiego już podsumowania. Ale na razie serdecznie polecam. No i idę, kochani, do różnych innych takich jeszcze mniejszych obowiązków codziennych i po prostu kładę się spać, po to, żeby było lepsze światło na czytanie. No i jutro myślę, że spotkamy się ponownie. Na razie mówię do zobaczenia. Kochani, jest sobota, godzina 13:30 mniej więcej około i ja skończyłam książkę Żar. Powiem Wam, że jest to debiut. Jak na debiut to jestem zaszokowana, bo jeśli chodzi o pomysł historii, to jest genialny. To byłby bardzo dobry materiał na serial, tudzież na film. Więc oczywiście nic już o fabule więcej Wam nie mogę powiedzieć, tylko o tym, że tutaj przeszłość odgrywa bardzo wielką rolę. Pewne wydarzenie sprzed 27 lat będzie miało konsekwencje jakby w tych czasach obecnych i ta książka właśnie dzieli się na takie poprzeplatane między sobą rozdziały dotyczące przeszłości i czasów obecnych. Kochani, jedyne co mnie zdziwiło, to zwłaszcza tutaj zdałam to sobie sprawę na stronie 248-249, to dla tych, którzy będą kiedyś chcieli czytać tą książkę, czy nie jest tutaj za dużo takich, wiecie, nieciekawych splotów okoliczności, przypadków i tak się zastanawiałam, czy ta książka, znaczy czy takie coś, taka historia mogłaby się wydarzyć no, w życiu realnym. I wydaje mi się, że przez to właśnie, że tutaj No to wszystko jest jakby ze sobą powiązane i tu nie ma jednej historii, że jest strona zła i ofiary, tylko tutaj jest bardziej takie to jak klocki zamykające się, że na przykład ta osoba miała taki problem z tą osobą, a ponieważ to jest wszystko, wiecie, małe miasteczko, to za chwilę ta osoba wpływała z kolei na losy tej osoby, a ta osoba na przykład miała w rodzinie tą osobę i tutaj wszyscy razem są spleceni w takie jedno naprawdę wydarzenie, które zatacza taka jakby spirala się robi, wiecie, że oni są wszyscy od siebie uzależnieni i uzależnieni i właśnie no splot okoliczności, splot przypadków, trochę mi tego tutaj się wydawało dużo, ale to było potrzebne, bo powiem Wam szczerze, że historia jest pierwszorzędna. Jak te wszystkie karty dosłownie, jak w pasjansie się, słuchajcie, układają, wchodzą na swoje miejsce, to ta książka naprawdę, no czyta się, im dalej jesteście, tym bardziej z wypiekami na twarzy. Rzeczywiście byłam zaciekawiona. Do połowy książki nie miałam kompletnie pojęcia, jak te wszystkie wątki powiązać razem, ale później to jest tak pięknie wszystko wyjaśnione, że to się klei, słuchajcie, klei się, ale tak jak mówię, pod warunkiem, że pewne sploty okoliczności nieszczęśliwe się na to złożyły. Także serdecznie Wam polecam, jest to rzeczywiście taki pełen żaru kryminał, pełen nieszczęścia, napięcia, bólu, takich relacji jak zwykle czysto ludzkich, błędów ludzkich, które powodują, że jeśli ktoś od razu, wiecie, nie stanie z jakimś wydarzeniem oko w oko, tak samo często poczucie winy, jakiegoś wstydu, jeżeli ktoś po prostu no, ucieknie, wiecie, od problemu, to ten problem potem się za nim ciągnie, ciągnie i ciągnie. I tutaj takich ludzi i uwikłanych tak naprawdę i w problemy rodzinne, i w problemy właśnie też i dotyczące narkomanii, osób młodych i takiego właśnie takiej małej społeczności lokalnej. Tu jest wszystko takie gęste, że jest dosłownie ten żar. I rzeczywiście to się dzieje w upalne lato, które my czujemy. Także bardzo serdecznie, jeśli macie jeszcze możliwość, nie czytaliście tej powieści, to zachęcam, aby ją wybrać na lato, bo jest zdecydowanie wspaniała. Także Żar Weroniki Mati polecam i to jest pierwszy w Krym tygodniu, słuchajcie, kryminał, z którego jestem bardzo, bardzo zadowolona. I teraz tylko jako ciekawostkę powiem Wam, że co się dowiedziałam z tej książki. Nie wiem, czy to jest prawda, nie sprawdzałam tego, ale uczyniło na mnie piorunujące wrażenie, że statystycznie co 40 sekund na świecie jedna osoba odbiera sobie życie. I ponad 60% niestety tych prób samobójczych kończy się sukcesem. Czy to jest prawda, nie wiem, bo to wychodzi, tam było takie podsumowanie, że wychodzi na to, że więcej ludzi popełnia samobójstwa niż ginie tak naprawdę w wypadkach samochodowych. Jeśli tak jest, no to to jest bardzo smutna Informacja dla nas wszystkich i ta książka naprawdę wybija w fotel. Także jeszcze raz serdecznie polecam, a ja już zacieram łapki i idę do mamy odebrać kolejne książki, które właśnie już przeczytała i zamierzam teraz czytać je ja. No i myślę, że jak na sobotni wieczór dzisiaj czekający mnie, nie obędzie się bez jakiegoś kryminału tudzież serialu, bo bardzo mam ochotę właśnie w tym bagnie kryminalnych zagadek się zanurzać. Mam nadzieję, że u Was też jest na razie fajnie. No i jak wiecie, dopiero w sumie jest druga doba tego krym tygodnia, więc dużo jeszcze dni przed nami. Do zobaczenia w następnym ujęciu. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Czytoholiczka i na wstępie przede wszystkim serdecznie pozdrawiam, jeśli mnie oglądają, koleżanki z pracy, a więc Halinkę, Biankę i Renatę. A jeśli ktoś mnie jeszcze ogląda, to przepraszam, że pominęłam, ale no nie mam o tym pojęcia. <laughs> W każdym bądź razie oczywiście skończył nam się krym-tydzień wczoraj równo, czyli w piątek 28 listopada o godzinie 18. Ja powiem Wam szczerze, miałam w planach nagrać taki, wiecie, uryweczek z tą godziną 18, ale no jak to jest w domu? No cóż, straciłam poczucie czasu i po prostu sprzątałam łazienkę i gdzieś ta 18 mi pykła, no i oczywiście już potem, jak już była 18:23, to stwierdziłam, nie ma sensu nagrywać. W każdym bądź razie udało mi się przeczytać podczas tego Krym Tygodnia Żar, czyli bardzo dobry debiut kryminalny Weroniki Matii. To z tego właśnie mam taki osobny filmik, ponieważ udało mi się w trakcie tego tygodnia tak na gorąco Wam po przeczytaniu nakręcić troszeczkę moje przemyślenia. Natomiast później już skupiłam się faktycznie nie na nagrywaniu, tylko na łapaniu takiego, wiecie, dziur czasowych, żebym mogła faktycznie czytać. Nie udało mi się przeczytać tyle, ile chciałam, ale udało mi się skończyć tą trylogię. A więc tak, pierwszy tom nie czytałam ponownie, tylko powróciłam sobie do vloga numer 41, aby mniej więcej wprowadzić się w treść. No i rozpoczęłam czytanie od tomu drugiego, a więc Dawne Tajemnice i tom trzeci, Cienie Zła. To wszystko jest jedną historią, pięknie zamykającą się w całość, która tak naprawdę porusza nam życie bardzo małego miasteczka, gdzie wszyscy wszystkich znają. I mamy tutaj dosyć śmieszną, można powiedzieć, drużynę, ponieważ cztery osoby próbują stanąć do walki z burmistrzem, próbują walczyć o sprawiedliwość. I to są, kochani, taka dosyć niezła mieszanka, bo jest tam i gwałciciel dewiant, który już siedział, był za coś oskarżony.
I jest policjant, który no, marzy tak naprawdę tylko o zbliżającej się emeryturze i chciałby mieć już spokój. Do tego mamy główną bohaterkę tej książki, czyli Maję Sokołowską, która jest bardzo straumatyzowaną dziewczyną. Ona w wieku lat 5, słuchajcie, była świadkiem bójki, kłótni między rodzicami, która zakończyła się wbiciem noża w ciało jej ojca. Jej ojciec zmarł na miejscu, natomiast matka została oskarżona o jego zabójstwo i trafiła do więzienia. Jak zaczyna się nam ta trylogia, to już wiemy, że obydwoje rodzice tej dziewczyny nie żyją. Ona właśnie powraca do tego miasteczka na stanowisko policjantki i chociaż nie za bardzo dobrze czuje się w tym zawodzie, to generalnie zgłasza się po to, aby móc dojść do prawdy, ponieważ niestety wskutek silnych przeżyć psychicznych ona po prostu nie pamięta, co się wydarzyło wtedy w domu. Była świadkiem, ale właściwie tak jakby niemym, niewidocznym, bo ona nie wie konkretnie, co widziała i próbuje sobie, wiecie, dojść właśnie do tej przeszłości, żeby przede wszystkim dowiedzieć się, jak to się stało, że czy to jest prawda, że matka zabiła jej ojca. No i słuchajcie, tak naprawdę jeszcze do tej właśnie drużyny dołącza dosyć taki niedoświadczony policjant, który no jakby nie było, jak to w książkach z elementem obyczajowym, gdzieś się oczarowuje tą Mają i próbuje zdobyć jej serce. No i skrycie jeszcze w dodatku marzy o medycynie, więc mamy tutaj taką mieszankę tak naprawdę nie za bardzo już takich czynnych ludzi zapalonych do pracy policyjnej, bo jak wiecie i ten policjant, który już praktycznie jest na finiszu i właśnie ta dziewczyna, która tak naprawdę przyjechała tylko po to, żeby rozwiązać zagadkę śmierci swojego ojca. No i oczywiście ten policjant, który skrycie pragnąłby być lekarzem, no i ten cały w ogóle jakby po stronie zła, złol, czyli gwałciciel dewiant. Były dziennikarz w dodatku, także powiem Wam, że ta czwórka ludzi wydaje się niemożliwe, aby stanęła do walki i osiągnęła rzeczywiście, wiecie, swój sukces jakikolwiek w walce z osobą, która tam rządzi. Faktycznie Karbowski to jest taki bardzo silny bohater, mężczyzna, który ma wszystko, dosłownie ma wszystko, który na tyle sobie wyrobił znajomości, na tyle sobie wyrobił pozycję, że tak naprawdę wszyscy wokół niego tańczą i tak jak on klaszcze, nie? Jest takie chyba powiedzenie, więc ogólnie on naprawdę rządzi i ciężko będzie się, tym bardziej jednej takiej dziewczynie, która nagle się pojawia znikąd w tym miasteczku. Wszyscy jak to czytamy, wiecie, to się zastanawiamy, czy to w ogóle ma szansę się udać. Ale okazuje się, że no najważniejszą cechą człowieka, jeśli chce się dążyć do rozwiązania czegoś, jest tylko i wyłącznie upór i silna wola i zawziętość, a trzeba przyznać, że Majce tych cech nie brakuje. Także kochani, czyta się to przepięknie, dlatego że to jest kryminał z wątkiem obyczajowym w tle. I rzeczywiście, tak jak mówiłam wcześniej w tym vlogu 41, tutaj pisarka, pani Krystyna Mirek, nie tylko skupia się na ściśle rozwiązaniu tej zagadki z przeszłości kryminalnej, która będzie i jest bardzo fajnym motyw, bardzo fajnie zbudowana, To tak naprawdę mamy tutaj jeszcze opis wielu żyć tych mieszkańców tej lokalnej społeczności i ich codziennych, zwyczajnych problemów. Więc ja uwielbiam takie książki. Przypomina mi to trochę właśnie klimatem Puzyńską. To tu wiem, że Renia nie będzie właśnie zadowolona. Zresztą czytała tą trylogię, jak się okazało. No ona rzeczywiście jest takim lekkim kryminałem, bym powiedziała, gdzie nie leje się zbyt dużo krwi, nie ma jakichś pościgów, ale jest też dużo psychologii. Także polecam zwłaszcza Biance tę trylogię. No i kochani, ostatnią książkę, po którą sięgnęłam, to jest już kolejna część Jędrzeja Pasierskiego, także jeśli patrzeć na główną bohaterkę, a więc detektyw Ninę Warwiłow, no to polecałabym Wam czytać od pierwszego tomu. I tutaj może króciutko przypomnę. Pierwszy tom ma tytuł Dom bez klamek, drugi Roztopy, trzeci Czerwony świt, czwarty Kłamczuch, piąty Gniazdo, siódmy Źródło i ósmy Kły. Aha, czyli ten jest szóstym, bo właśnie tak patrzę, że czytam po kolei. Czyli tak, po gnieździe, słuchajcie, jest właśnie ten martwy klif i później jest źródło i kły, jeszcze mi nieznane. Niestety nie doczytałam tej książki do końca, także, no ale i tak nigdy Wam nie mówię o końcówce, to mogę Was tylko wprowadzić. Mamy tutaj 41-letnią policjantkę, główną bohaterkę Ninę Warwiłow, która na co dzień mieszka w Beskidzie Niskim. Jest dosyć już taką policjantką owianą legendą, bo udało jej się bardzo dużo takich trudnych spraw rozwiązać. No i ma ona, słuchajcie, czteroletnią córkę. I to jest dobre pytanie, słuchajcie, jak ta córka ma na imię? Czy ja to znajdę? Oczywiście pamięć do imion szwankuje jak zawsze, słuchajcie. No, córka ma na imię Mila. Jest ona jakby z jej związku z takim Tomaszem Karpińskim, czyli z jej pierwszym takim partnerem życiowym. Ale zaczyna się ta książka w momencie, kiedy właśnie nasza Nina wraz z córką jadą w bardzo daleką podróż, bo z Beskidu Niskiego aż w okolice Zalewu Szczecińskiego, a konkretnie na wyspę Wolin do miejscowości takiej malutkiej, uroczej jak Boleń. Tam, słuchajcie, tak naprawdę głównym celem jest urlop tej Niny związany z połączeniem z pewnym obowiązkiem. Została ona zaproszona przez właśnie swojego byłego partnera Tomasza na jego ślub z Agnieszką. No i słuchajcie, ona tam troszeczkę tak, wiecie, się czuje na zasadzie, że poczyta sobie książki, generalnie z prawie powiedzmy tymi niedoszłymi teściami nie za bardzo utrzymywała kontakt, więc no czuje się tam trochę jak takie piąte koło uwozu, ale stwierdziła, że przecież córki samej nie puści, więc jako ta opiekunka, wiecie, dziewczynki, no nie mogła też nie pozwolić córce jechać, no bo to jednak jest jej ojciec biologiczny.
Więc generalnie się zjawia na to wielkie, huczne wesele. No i oczywiście tam się okazuje, że już się złe rzeczy dzieją. A cóż się takiego dzieje w Boleniu? No moi drodzy, i w okolicy tego właśnie Bolenia, bo mamy tutaj takie nazwy z pewnością Wam dobrze znane jak Wzgórze Gosań, jak Międzyzdroje. Także mamy Kamień Pomorski, mamy tutaj naprawdę znowu takie, wiecie, geograficzny zakątek Polski, który pewnie nie jednemu z Was jest znany, Dziwnów, prawda, i tak dalej. No i kochani, mamy tutaj dziwne znalezione ciała ludzi, których łączy jedno. Wszyscy oni po pierwsze są już w takim wieku no, podeszłym, a po drugie byli oni kiedyś pracownikami pewnego domu dziecka, a ściślej mówiąc wychowawcami. Książka zaczyna się w momencie, gdy pewien rybak znajduje w dosyć płytkiej wodzie ciało mężczyzny już takiego bardzo wysokiego i podstarzałego, właśnie siwego. Ten człowiek ma głęboką ranę na żebrach, więc prawdopodobnie nie utonął, tylko był wcześniej zabity, zanim wylądował w wodzie. Później zostaje też znalezione pewne ciało kobiety, no i tak dalej, i tak dalej. W każdym bądź razie dowodzenie przejmuje komendant, policjant Kacperski, a naczelnikiem Wydziału Kryminalnego jest niejaki Karol Zembrzuski i oni, słuchajcie, wraz z pewnym więźniem, właśnie ten policjant dobra, nieważne, wiecie, nieważne, za dużo mówię. Generalnie zaczęło się od odkrycia ciał, oczywiście zaczynają się przesłuchania byłych wychowanków tego domu dziecka i co dziwne, okazuje się, że wszyscy byli wychowankowie bardzo w przepięknych słowach opowiadają o tym miejscu, chwalą je, wywyższają i że to właściwie była idylla. Nie do końca w powojennych czasach wydaje się, aby taki dom dziecka był idyllą, no ale to też zaczyna właśnie tego policjanta niepokoić, że jak to jest możliwe, że wszyscy tych wychowawców chwalą i że właściwie to tam były najlepsze lata ich życia. No i kochani, tak się zaczyna śledztwo, które powinna oczywiście wykonywać policja tam właśnie właściwa z rejonu, no ale przez to, że wiedzą, słyszą, że Nina Warwiłow się pojawiła, to pewien policjant po prostu no, zgłasza się do niej niejako po prośbie, czy by mogła ewentualnie przyjrzeć się tutaj, tak, tej sprawie kryminalnej. No jak się możecie domyśleć, po urlopie, bo oczywiście już nie będzie czasu na czytanie książek, a Nina prawdopodobnie się zaangażuje, no bo jakżeby inaczej. Także kochani, w tych okolicach właśnie północno-wschodniej Polski, nad morzem, w klimatach wczesnej wiosny tutaj na razie, bo mamy takie, wiecie, marcowe klimaty, poznajemy nad tymi właśnie zalewami, szuwarami wielką zagadkę kryminalną. Ja z ciekawości zerknę, czy w ogóle taka miejscowość jak Boleń istnieje. W każdym bądź razie Wyspa Wolin jest tu na tyle klimatycznie przepięknie opisywana, że aż ma się ochotę wsiąść w pociąg i po prostu tam pojechać. Kochani, no niestety skromnie, tak? 4 książki i właściwie to nawet ta 5 książek i właściwie piąta niedoczytana. Było trochę seriali, było trochę filmów, wklecę Wam tutaj, natomiast nie chciałabym, aby ten film był bardzo długi. Polecam Wam oczywiście czytać kryminały i thrillery przez cały okrągły rok.
Więc dla mnie mogłoby być 52 krym tygodni, ale oczywiście ja też te książki przeplatam, no bo nie wiem w sumie, musiałabym zrobić sobie wyzwanie, ile jestem w stanie przeczytać pod rząd kryminałów i thrillerów, aby w końcu zmienić gatunek. Jest to oczywiście problem do rozwiązania, na razie <laughs> do rozważania filozoficznego, ale może kiedyś takie wyzwanie sobie zrobię, bo oczywiście każdemu z czasem się dany gatunek przejada. Kochani, na pewno po tym kryminale zrobię sobie właśnie przerwę i sięgnę po książkę, którą miałam przeczytać w listopadzie, pod niefikcjonalne bingo, a więc o artystach wszelakich, o malarzach i tak dalej. I ja tu będę miała pewną biografię bardzo znanego kompozytora, ale jakiego, to Wam nie zdradzę. Także kochani, szybko montuję, tak żebyście mogli jeszcze dzisiaj, mam nadzieję, w sobotę ten film zobaczyć. Ja Wam życzę udanej zabawy andrzejkowej, jeśli na takiej jesteście, udanych jakichś domówek, imprez i oczywiście odpocznijcie już nieco od tych kryminałów, chociaż ja Wam powiem, że mnie tak to wkręciło, że będę czytać dzisiaj na maksa, ile się tylko da. Do zobaczenia, kochani. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie, za wysłuchanie mnie. Będę wdzięczna za każdą subskrypcję, za każdy komentarz, a nawet kciuka w górę. Także do zobaczenia już szybko w następnym vlogu. Będzie to już ostatnia książka poświęcona miesiącowi listopadowi i zaczniemy, kochani, grudniowe szaleństwo. Pozdrawiam, do zobaczenia.